Panie kierowniku, co my pijemy? Co my pijemy?
Denaturat, panie kierowniku, głupie pytanie pan zadajesz normalnie. Dzień dobry w etapie 13.
Dzień dobry, witajcie.
Etap 13 z Wielkopolski. Możesz się zbliżyć, bo tak wygląda, jakbyś tylko łeb wystawiał, byś nic więcej nie miał. Etap 13 z Wielkopolski.
A mogę?
<laughs> Nogę to ja ci mogę podać zamiast ręki, jak prezydent prezydentowi kiedyś. Tak, etap 13 rozpoczęty. W Wielkopolsce, jak już wiecie, po etapie 12. Za nami jest pole
Cebulowe.
cebulowe. Rosła tam cebula, zapachy są piękne, ekologiczne, więc myślę, że będziemy bardzo ładnie pachnieć.
Tak.
No,
Możemy zajadać cebulę jak jabłka, jest jej <laughs> parę ton.
tak, mamy zgodę od właściciela gruntu, że możemy z tej cebuli wziąć tak, ile chcemy.
U znajomego, dokładnie.
Mam nadzieję, że te wykopki będą równie radosne jak nasze ostatnie w dwójkę. Jutro lecimy, tak jak mówiłem w poprzednim etapie, na zlot GPD i tam będzie etap 14. Dzisiaj 13 z tym panem. Czy będzie pechowa, czy nie, zresztą to nie ma znaczenia, ponieważ znowu się widzimy, znowu razem spędzamy czas, znowu się chichramy i wydurniamy i to jest najważniejsze. A to, co w ziemi, jest po prostu nagrodą dla nas, pasjonatów, ludzi, którzy kochają i robią to, co kochają i mogą to robić.
Jak wyjdzie, to wyjdzie. Będzie fajnie.
Najważniejsze, że jestem z tym. Obalił się.
Powaliło się.
Nie, ty się powaliłeś.
Co za gość.
Do pierwszego. Pierwszy moniak, chociaż tam jakieś złomiksy już wpadły, nawet musiałem się z jednym wielkim przejść do samochodu. Także wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. Postaram się to oczyścić i wam pokazać. Malusia łuseczka, znowu tutaj sygnowana czymś. Będziemy to wszystko oglądać na podsumowaniu. To zawsze jest piękny sygnał. Kawalątek stroika od harmoszki. Zajechana boratynka, Miras już trafił. Teraz ja brykam dalej. Mam kolejną krągłość, prawie na żywo, ale tu jest po lewej jej stempel. No ta ziemia tutaj nie jest zbyt łagodna dla tych znajdek, powiem wam szczerze. No dobra, ja to wam oczyszczę i pokażę. No i ile mnie ten herb nie myli, jest to grosz Stanisława Augusta Poniatowskiego, z tej strony zajechaniec. Jeżeli się mylę, to Mirek to wyprostuje pewnie. No, do następnego. No to teraz znalazłem coś, co kiedyś było piękne. Nie wiem, mordę jakiego zwierzęcia chcecie tutaj w tym widzieć. Czy to był jeleń? Tu są resztki poroża. Czy to niedźwiedź? Nie mam pojęcia, ale musiało być piękne. Będziesz wisiał u mnie na ścianie. Cudo.
Mała przerwa taktyczna. Mirku, pochwal się, co tam walimy.
Nie wiem, fioletowe jest.
Fioletowego dzika. Bezprocentowego, żeby nie było.
Trzeba
Smacznego, Mr. Denaturat. Powiem Wam szczerze, że tabliczkę znamionową w tak dobrym stanie wykopałem po raz pierwszy. Made in Germany, 94 rok. Na pewno tu od jakiejś maszynerii rolniczej naszego gospodarza. Piękna mała rzecz, a cieszy. Pineczka bez igiełki albo guzik. Kwadratowe to może to i guzik. Coś pięknego. Uki się cieszy, Uki się cieszy, la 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 la. Znowu wykopałem coś od czegoś. Jakieś tu są wzorki, widzicie. No ale to po umyciu na fajrancie. Także ja lecę dalej. No i kolejne Boratini. Ślepowron. A ja sobie idę dalej. Słuchajcie, mam na razie chyba swój fan dnia. Szajdę Munce. Kolejne moje trzy fenole MNCA, czyli Berlin. Przepięknie. Miruś nigdy nie może trafić tej trójki, a ja już trafiłem. Zobaczcie tył. Dom, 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 dom. Przepiękny stan, 120 część talara.
Fajnie.
Mega.
Graty panie.
Waliło tak, że hu, hu, hu.
No to się nie da powiedzieć.
Czyli słuchajcie, Łukasz chodzi po prostu na wprost i jadę od krawędzi pola i praktycznie wszystko, co widzieliście, to jest znalezione stąd. Raz wszedłem w poprzek w kierunku od samochodu i do samochodu, więc mega, mega fajny strzał. Mirek, mógłbyś moim widzom kochanym przedstawić, co się dzieje z Twoim ciałem, kiedy wypijasz trzecią kawę?
<laughs>
No mnie poinformowałeś o tym fakcie.
Nie, nie, no co?
Co się dzieje z ciałem 50-latka po trzeciej kawie?
<laughs> Wiesz, no człowiek musi się jakoś smarować, bo już starość nie nadość, więc kawa dobrze smaruje, także.
Mhm. A jak to się nazywa? Ten smar?
<laughs> Idę kopać. Nie dam się wciągnąć. Odejdź, odejdź. Zło
No i pierwszą znajdką po kawusi jest klucz. Wpadły dwie boratynki, a teraz takie piękne. Tutaj uderzyłem łopatą, już widać, że mosiądz. Taka nakrętka. Powiem Wam, że waży. A ja brykam dalej. Jest różnorodność, jest dobrze. Tygryski to lubią. Pokrętło od lampy naftowej. Nie będę się tam bawił w rozszyfrowywanie tego napisu. Po prostu pokrętło od lampy. Fajnie.
Proszę, jaki pomocnik mnie odwiedził. <laughs> Prześliczny. Obwąchuje mi tu Equinoxa. Fajna psina. Kolejny moniak. To nie będzie boratyna, bo już jest za duże. Zobaczymy, co to. Może nie moniak, może guzik. Czekajcie, postaram się to jakoś szybko ogarnąć, żeby was tu nie zakatować. O, proszę, dobra, wszystko w temacie. Piątunia, Adolfinio. Z tyłu pewnie... Bam. Z tyłu tam pewnie też coś będzie widać, ale po co? Mówię, Polska to nie Holandia, żeby pokazywać tulipany. Piątka Adolfowa. Ja lecę dalej. No i proszę, Mr.
Miksik.
Mirosław K. poszukiwany listem. A Łuki trafił teraz miedzianą łyżeczkę.
Szlachetną miedzianą łyżeczkę, są bardzo ładne wzorki.
Ta, znaczy nie, łyżkę, no nie całą, ale była ładna i będzie wisiała u mnie nie w gablocie, będzie wisiała u mnie na ścianie.
Złocana pewnie kiedyś była. No, tu chwytasz i tak jesz.
I tak se żrysz, nie?
Tak kiedyś się jadło.
Zaprezentuj, jak do dzioba bierzesz tą łyżką. <laughs> Ja pierdzielę, no jest dobrze, jest dobrze, różnorodność. Pięknie, no ja się cieszę.
Super. No, elegancko.
Ty też się cieszysz, bo nie masz wyjścia.
No, sprzątną mi z mojej rajki, więc nie ma źle.
Tak, to układ. Miras tu idzie, a ja idę tam i po prostu przy okazji mu to sprzątnąłem. Dobrze, że nie srebrna moneta.
Lecimy dalej.
Dopiero by było.
Lusik.
Chciał Łuki różnorodność? No to ma. Pada plomba, ale już nie będę jej czyścił, to jest jeden z ostatnich sygnałów. Skierujemy się już ku pojazdowi. No, ale może po wyczyszczeniu coś na tej plombce będzie widać.
Co?
Tak, może być tak, Mirusiu. Pokopane.
Pali się tam ognisko.
Pokopane.
Pokopane, pokopane. Fajnie było, fajnie.
Pokopane.
Co się tego oglądasz? Ja ci nie ogolę.
No tak patrzę, czy patrzę, jestem. Nie, jeszcze nie. Dobra, słuchajcie, pokopane. Wyszło fajnie. Podsumowanie zrobimy rano przy kawusi. Trzeba to pomyć.
Dokładnie. Niby jest jasno, ale już nie jest jasno, wierzcie mi.
Nie, nie, nie. Uciekamy, musimy się jeszcze spakować, wyspać, bo etap, tak jak mówiłem, 14 będzie z ekipą GPD w Poniecu.
Bo
Znowu kolejna fajna suszyko. Fajna impreza, fajni ludzie, więc pewnie będzie wesoło, historycznie. Także my się widzimy na podsumowaniu, a my teraz pędzimy z Miraskiem na, skoro pole jest cebulowe, to co? Musi być sesja z cebulą. <laughs> Będzie sesja fotograficzna z cebulą.
no. Mówię, że będzie historycznie, a mieliśmy jechać po kiełbasę do Biedronki.
Ale ja mówię o etapie jutrzejszym dniu i etapie 14 mojego turu. Etap 13 się skończy jutro przy kawie. No i tyle. Miruś, naciskaj ten kwadracik, a wy zdjęcia z cebulowego raju będziecie widzieć na końcu. Dzień dobry, panie Mirosławie.
Dzień dobry.
Jak się pan czuje po cebulowych wykopkach?
Witam. Jeszcze mi się odbija trochę.
Powiedz, ile cebuli wyniosłeś z plantacji?
Czy dostałeś?
2 tony.
<laughs> Nie no, parę cebulek wzięliśmy. Cześć kochani. Podsumowanie naszego wypadu wczorajszego. Fajnego wypadu.
Przy kawie.
Fajny kubek, to Poznań? A nie, Poznań tak ładnie nie wygląda.
Jakaś mieścina, no, z takimi pałacami, żurawiami i tak dalej.
Poznań jest rozkopany.
Jakieś, nie znam.
Szczecin? Polska.
Przejazdem.
Szczecin, Polska C. <laughs> No, słuchajcie, także pokopane. My na tym polu nie byliśmy jeszcze nigdy. Akurat na tym, bo zawsze tam rosła ta cebula. I kurczę, dało fajnie. Pole ma potencjał.
Dokładnie.
No prawda, byliśmy tam może z 4,5 godzinki, prawie 5 kopaliśmy, więc sygnałów było masa.
Dosyć sucho też i twardo.
Sucho, mało złomu, bo gospodarze sami ten złom wyciągają, jak widzą na oko, żeby nie niszczyło maszyn.
Gleba nieprzyjazna. <laughs> Czyste pole.
Czyste pole, a wpadło tak. U Miraska zobaczycie. Boratynek chyba natrzaskał 12. Piękną, roztrzaskaną nabijkę
Tak, to jest ciekawy temat, ale to konkretnie w odcinku.
na klamrę. Poniatowski, Umirka PRL, boratynki,
Jakieś tam plomby. Mhm.
jakieś tam plomba. Znaczy plomba ta jedna to ci wypadła z zęba. No i właśnie przepraszam Was za ten skaczący obraz, ale oświetlenie LEDowe jest doświetlające nam po prostu, bo jest jeszcze poranek, a u mnie to się prezentuje tak.
No, czyli...
Wielka mosiężna śruba, harmoniki, klucz, ten obok klucza ten okrągły to jest ołów.
Tak,
Blaszki, słuchajcie, na tych blaszkach to po prostu, słuchajcie, jest wszystko, nie? Tam jest pełno jeszcze jakichś napisów. Ja tego już nie chcę dokładnie pokazywać, ale nie wiem, czy to będzie widać w tym świetle. Na tej blaszce po lewej, obok tej rurki miedzianej, to jest od przyczepy, od wentyla. Też są jakieś wzory. No i dobra, z tych fajniejszych fantów tak zwanych. Plomba, ten kwadratowy guziczek, tudzież jakaś tam też spinka, łuska. Moneciaki.
no to wygląda na element kładki, element wykończenia jakiegoś fajnego.
No o tym chciałem pogadać na końcu, ale się wyrwałeś się. <laughs>
Cebula mnie jeszcze trzyma.
No, cebula. <laughs> Słuchajcie, ja mam 2, 4, 6, 7 boratynek. Ta łezka obok pokrętła od lampy na dole to jest końcówka spinki od mankietów. Tu na tej blaszce obok pokrętła widać właśnie jakiś element serduszka. No i monety. Grosz Poniatowskiego, 5 fenoli, 3 fenole, 5 fenoli Adolfowych, 3 fenole, 3 fenole kolejne pruskie, 120 część talara, jedna marka NRD, czyli Niemcy Zachodnie.
Tak, trójeczka, no. Tak. No, to ciekawe było.
Ciekawe tutaj to jest, tylko szkoda, że rewers jest w miarę widoczny po wyczyszczeniu, a awers niestety nie. Tak jak mówiłem, 7 boratynek.
No i chyba fant dla mnie dnia, bo wiecie, że ja takie rzeczy lubię, kurczę, no. Ta trójka fenolowa, no i ta głowa, nie wiem, jelenia, czegokolwiek, kurczę, no to jest po prostu sztos.
Zobaczcie to.
Szkoda, szkoda, że w takim stanie i tylko tyle.
Fajne.
No ale maszyny rolnicze robią swoje. O, teraz Miruś tutaj pięknie to zapędza. Zobaczcie, jakie to było grube. Musiało być piękne.
To wygląda na wykończenie ładne, jakieś właśnie drzwi, czegoś tam.
Wygląda jak element koło, no jakieś albo kołatka, no.
Super.
Także tak to wszystko było. Było fajnie, wesoło, zresztą widzieliście. I za chwilę jeszcze zobaczycie nasze paskudne dzioby. Znaczy jego paskudny dziób i mój ładny.
No właśnie. Co to było?
Co? <laughs> Zobaczyska od frontu. A czy ja od frontu.
Tak.
No i jak obiecałem, tak zrobiłem. Widzicie. <laughs> Widzicie mniej tego pana. Sprzęt się prawie owalił. Ciekawe.
Zakończenie numer 3.
Nie, już nie, bo zakończenie numer 1 nie nadaje się do emisji. Może na wesoło. <laughs>
Statyw stoi na tokarce także.
Mirek, ty zawsze musisz zdradzić nasze tajemne sztuczki filmowe. Kurde, nie to, że to jest film niskobudżetowy, to <laughs> jeszcze zdradzasz, pieniądze leżą na ziemi.
Pieniądze leżą na ziemi.
Chociaż dzisiaj tych pieniędzy stricte na tych wykopkach za dużo nie wykopaliśmy, w sensie, które można spieniężyć. Wiadomo, że znajdki tutaj zostają. Zabieram tylko głowę jelenia ze sobą. I co? Fajnie było, no mega wesoło. Ta
Klucz też weź mieć ten zgięty, nie?
cebula zrobiła nam dzień. Pole z potencjałem jak najbardziej. Ja tam z chęcią i z rozkoszą wrócę, póki nasz gospodarz znowu tam nie posieje tej cebuli.
Dokładnie, fajnie, że jest sztuka.
Bo trzeba to pole zrobić dokładnie, bo naprawdę ma potencjał. No jeżeli ten starzec o siwych włosach i uroczym uśmiechu mimo wszystko 12 boratynek, no to kurczę, jest tam, jest tam. I mówię, 2 grosze Poniatowskiego, coś współczesnego, Mirek jakiś tam perela walnął, także fajnie, nie? On już płacze, nie? On już...
Ze śmiechu, bo to
<laughs> A, właśnie, ze śmiechu. Tu mokro i już wam nie, nawet wam nie powiem, gdzie jeszcze ma mokro, ale widziałem, że jeszcze nie zdążył pieluszki założyć, także... <laughs> Dobra, etap, Boże Święty, 13, nie był pechowy. Etap 13 z przyjacielem, etap 13 w Wielkopolsce, etap 13 cały wykopkowy.
było fajnie.
Było mega wesoło, pośmialiśmy się, pokopaliśmy. No i co? Etap 14, tak jak już wam mówiłem, zmieniamy otoczenie, jedziemy
Zmieniamy otoczenie dość drastycznie i będzie grubo.
do gromady ludzi, naszych przyjaciół. Bitwa pod Poniecem, jesienne kopanie. Widzimy się w etapie 14.
Papatki. Trzymajcie się i obserwujcie.
Pa. Och, musiał, nie? Ja go kiedyś pobiję, naprawdę. Pa, przyjacielu, żegnajcie.
Pa!
No i tak jak obiecałem, kurwa, pekło mi się.